Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to sześćset dziewięćdziesiąty ósmy odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj będzie mowa o Bydgoszczy. Bydgoszcz to powiem Wam, że bardzo ciekawe miasto i warto jest mieć je na uwadze wtedy, kiedy myślicie o tym, gdzie rozwijać swoje, swoją działalność operacyjną w przypadku takiego sektora, jakim jest sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Od wielu, wielu lat Bydgoszcz jest w tak zwanym koszyku trzecim miast. Dla przypomnienia, koszyk pierwszy to stolica naszego kraju, czyli Warszawa, potem Wrocław oraz Kraków. I są to miasta najbardziej rozwinięte, z największą konkurencyjnością, z największymi cenami, ale także i z największym dostępem do chociażby kadry, która zasila centra operacyjne typu B P O, S S C czy G B S. W koszyku drugim mamy takie miasta jak aglomeracja trójmiejska, aglomeracja katowicka, a do tego jeszcze Łódź i Poznań. A później mamy koszyk trzeci i tutaj jednym z miast, które się znajdują w tym koszyku, jest Bydgoszcz. Bydgoszcz radzi sobie, powiem Wam, na polskiej mapie centrów operacyjnych typu B P O czy G B S czy też I T całkiem nieźle. Wręcz bym powiedział, że bardzo dobrze. Co roku przybywa tam nowych inwestycji. Te projekty, które się już tam znajdują, rosną, wchodzą na coraz to nowsze powierzchnie biurowe, a skoro o tym mowa, no to w mieście pojawiają się co roku nowe powierzchnie biurowe klasy A. Miasto również stało się już atrakcyjne dla operatorów przestrzeni flex, czyli takiej serwisowanej, coworkingowej, czyli takiej, gdzie można wynająć sobie biura nie na długi, a na krótki albo średni okres czasu. Logistyka całkiem, całkiem dobra, można się tutaj dostać. Oprócz tego miasto ma swoje lotnisko i wiele, wiele innych atutów, które odhaczają na swojej tak zwanej checkliście inwestycyjnej firmy, które zainteresowane są rozwojem swojej działalności w takim kraju, jakim jest Polska. Dlaczego mówię dzisiaj o Bydgoszczy? Ano dlatego, że Pro Progressio, czyli organizacja, którą mam przyjemność na co dzień prowadzić, wypuściła właśnie na rynek kolejny już raport z serii FOCUS ON. Tym razem tytuł jest FOCUS ON Bydgoszcz i jak zwykle raport ten zawiera mnóstwo informacji przydatnych inwestorom zainteresowanym rozwojem swojej działalności w tym mieście, czyli tym razem konkretnie w Bydgoszczy. Jest to już kolejna odsłona raportu FOCUS ON Bydgoszcz. Był on realizowany już kilkukrotnie w latach poprzednich, więc ci z Was, którzy jesteście zainteresowani tym, aby porównać sobie, jak to miasto zmienia się rok do roku, kto nowy się tutaj pojawia, no to zapraszam Was serdecznie na strony internetowe raporty kropka pro progressio kropka p l i tam możecie sobie pobrać wszystkie wcześniejsze edycje tego raportu. Raport w wersji polskiej, angielskiej, także dla Waszych kolegów spoza granic naszego kraju. Również jest dostępna wersja anglojęzyczna, z którą można się swobodnie zapoznawać. Moim zadaniem dzisiaj jest przejście przez ten raport i powiedzenie Wam, jak on jest zbudowany, co możecie tam znaleźć, a przy okazji wyciągnę Wam jeszcze kilka nowych danych. Na sam koniec zaproszę Was właśnie na stronę raporty kropka pro progressio kropka p l i tam możecie pobrać sobie za całkowitą darmochę wybraną wersję językową tego raportu. Od razu zwracam uwagę, bo takie informacje czasami do nas przychodzą, że raport ten się nie pobiera. Otóż, moi drodzy i mili, raport się pobiera, ale najprawdopodobniej wasze serwery pocztowe pobierają już ten raport, zanim on trafi na waszą skrzynkę, a raport można pobrać sobie samodzielnie. I dla tych z Was, którym zdarza się taka sytuacja, że mimo tego, iż klikniecie, że chcecie mieć taki raport, a on jednak nie wyląduje w waszej skrzynce, dwie rady. Pierwsza, sprawdźcie folder spamu. Druga, zapytajcie się swojego I T, czy czasem taki raport nie trafił już właśnie na wasz serwer pocztowy i niestety ominął waszą skrzynkę. No a trzecia jest taka, że oczywiście nie pozostawimy was, was tutaj bez odpowiedzi i gdyby się okazało, że rzeczywiście jakimś cudem ten raport do was nie trafił, to napiszcie do mnie, a ja wam ten raport wyślę ze swojej skrzynki i będziecie mogli sobie poczytać, co tam takiego się pojawiło w środku. A skoro o tym mowa, no to zaczynamy wchodzić na jego strony. Raport ma ponad dwadzieścia stron i składają się one z kilku standardowych sekcji. Opisane jest tu miasto jako takie z punktu widzenia makroekonomicznego, następnie jego obszar edukacyjny, później logistyki miejskiej, nieruchomości, obszar biznesu, obszar wynagrodzeń na stanowiskach, które są najpopularniejsze, jeśli chodzi o sektor usług dla biznesu, a na koniec taka lżejsza sekcja dotycząca kultury, rozrywki i rekreacji. Skoro mowa o początku raportu, to zawsze na początku warto jest przeczytać kilka słów od osób, które z jednej strony są związane z miastem, z drugiej strony dbają o to, aby to miasto było odpowiednio czy to wypromowane, czy też informacje o tym mieście były pokazane szeroko w świecie. I tutaj we wstępie znajdziecie wypowiedzi Edyty Wiwatowskiej, czyli prezes zarządu Bydgoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Tutaj dodatkowa informacja ode mnie. Edyta to stanowisko piastuje już od kilku ładnych lat i jest najlepszą osobą w Bydgoszczy, która wie wszystko o tym, jak rozwija się Bydgoszcz biznesowo, nie tylko w kontekście takiego obszaru, jakim jest sektor nowoczesnych usług dla biznesu, ale też i wielu, wielu innych branż. Więc jeżeli macie ochotę z pierwszej ręki dowiedzieć się, czy warto inwestować w Bydgoszczy i co tam można robić, to na pewno Edyta Wiwatowska jest dla Was dobrą osobą do rozmowy.
Jej wypowiedź we wstępie uzupełnia Jan Rogowski, czyli senior konsultant z Centrum Inwestycji Strategicznych Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. P A I H to dla tych z Was, którzy tego nie wiecie, agencja państwowa, która odpowiada za pokazywanie Polski jako dobrego miejsca na inwestycje zagraniczne i to jest organizacja, która również odgrywa solidną rolę w promowaniu całego kraju, ale także i poszczególnych miast. Tę dwójkę osób z samego wstępu uzupełniam ja. Tak, mój wstęp również jest tutaj zamieszczony. Kilka słów uzupełniających to, co Edyta i Janek od siebie powiedzieli. Także zajmuje to raptem jedną stronę i możecie się już z tego mniej więcej dowiedzieć, o co chodzi w tym mieście, jakim jest Bydgoszcz i dlaczego warto tutaj przynajmniej złożyć sobie pewne takie deklaracje. Tak, chcę wiedzieć więcej, chcę przejść przez resztę tego raportu, aby wiedzieć, czy warto tutaj ulokować swoją nową inwestycję. No a czy warto? Przejdźmy do sekcji miejskiej. Tutaj mamy dane makroekonomiczne. Otóż powierzchnia miasta to sto siedemdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych. Ludność zamieszkująca to miasto to trzysta czterdzieści cztery tysiące osób, ale gdybyśmy popatrzyli szerzej na metropolię bydgoską, bo tak należy postrzegać wszystkie polskie miasta, że nie tylko miasto jako takie, ale wszystkie te tereny przyległe, no to tutaj mamy prawie podwojoną liczbę ludności mieszkającą w tejże aglomeracji, gdyż ludność metropolii Bydgoszcz to sześćset sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć osób. Takie dane przynajmniej podaje nam G U S według ostatnich zebranych informacji. Wiadomo, że istotnym jeszcze elementem, na który zwraca się uwagę wchodząc do danego miasta, jest też stopa bezrobocia. I stopa bezrobocia w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo takie dane są na ten moment osiągane, wtedy przynajmniej kiedy był tworzony raport, a ja nagrywałem ten podcast, wynosiła dwa i pół procent i jest to najniższa w historii stopa bezrobocia, jaką Bydgoszcz notuje na przestrzeni ostatnich co najmniej dziesięciu lat. W roku pandemicznym ten poziom wynosił trzy przecinek sześć procent, a w roku dwa tysiące dziewiętnastym była ta stopa bezrobocia na poziomie dwa przecinek dziewięć procent. Także widzicie tutaj, no, sporo osób jest zagospodarowanych, co też dobrze świadczy o rynku pracy, jaki rozwinął się na terenie miasta Bydgoszcz. Żeby ten rynek pracy mógł się rozwijać, to warto jest zwrócić uwagę na obszar edukacyjny. No, mamy tutaj w raporcie dosyć sporo informacji, począwszy od przedszkoli, przez szkoły podstawowe, licea, technika, kończąc na uczelniach wyższych. I pozwólcie, że dzisiaj w ramach podcastu opowiem Wam tylko o fragmencie informacji dotyczącym uczelni wyższych, no bo w końcu biznes chyba ten obszar najbardziej interesuje. Ale gdybyście chcieli poznać, ile mamy chociażby słuchaczy, czy, czy uczniów, czy studentów tych innych szkół, no to oczywiście możecie sobie to znaleźć wszystko w raporcie FOCUS ON Bydgoszcz, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. A skoro wspomniałem o uczelniach wyższych, to powiem Wam, że na terenie miasta mamy ich dziesięć. Tak, mamy ich dziesięć, z czego mamy tutaj średnio rocznie dwadzieścia osiem tysięcy trzysta studentów oraz blisko siedem tysięcy, bo jest to liczba sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery absolwentów. I są to dane zebrane z ostatniego rejestrowanego rocznika, także no mniej więcej odzwierciedla to tak co roku. Z tego co pamiętam poprzednie raporty, to te dane były bardzo, bardzo podobne, czyli mówiąc w skrócie blisko trzydzieści tysięcy studentów i blisko siedem tysięcy absolwentów. To jest taki obszar kadrowy, którym dysponują uczelnie wyższe na terenie miasta, jakim jest Bydgoszcz. Mamy w tej sekcji również zamieszczoną informację na temat takich najciekawszych wybranych kierunków kształcenia. Warto wspomnieć, że w przypadku tego typu danych to one są podawane na poziomie całego województwa kujawsko-pomorskiego, a w tym przypadku temu województwu towarzyszą dwie duże aglomeracje. Jedna jest bydgoska, druga jest toruńska. Ale jak wyglądają te kierunki najciekawsze z perspektywy sektora nowoczesnych usług dla biznesu? Otóż tak. Filologię języków obcych, i uwierzcie mi, na te kierunki się bardzo często zwraca uwagę, mają tutaj mniej więcej w ciągu roku około dwa tysiące siedemset studentów i około sześćset absolwentów. Jeśli chodzi o kierunki informatyczne, czyli I T i I C T, to mamy tutaj mowę o około dwa tysiące trzystu pięćdziesięciu studentów oraz trzystu absolwentów z ostatniego rocznika studenckiego, który opuszczał mury uczelni. Mamy tu jeszcze oczywiście wylistowanych kilka innych kierunków nauczania, ale to już pozostawię Wam do samodzielnej lektury. A ja przejdę teraz do sekcji miejskiej, tak żeby Wam zobrazować troszeczkę logistyki. Chcecie wypożyczyć samochód? Nie ma problemu. dwadzieścia trzy wypożyczalnie samochodów tutaj są do Waszej dyspozycji, a gdybyście woleli jednak wybrać taksówkę, to macie ich aż tysiąc dwieście. Koszt początkowy takiej taksówki to siedem złotych, a średnia cena za kilometr to około dwa przecinek dwa złotego. Oczywiście te ceny są różne dla różnych korporacji, ale to jest mniej więcej taki punkt odniesienia, żebyście wiedzieli, z jakimi kosztami można się tutaj liczyć. Miasto Bydgoszcz to też jedno z tych, które w Polsce dysponują liniami tramwajowymi i macie ich tutaj aż jedenaście. Tak, jedenaście różnych linii tramwajowych przemierza ulice miasta Bydgoszczy, a towarzyszą im jeszcze czterdzieści siedem linii autobusowych, tak, z czego czterdzieści jeden jest dziennych, a sześć nocnych, także po nocy również można sobie pojeździć. Na, w stronach raportu FOCUS ON Bydgoszcz macie również podane ceny za bilety komunikacji miejskiej i te ceny znajdziecie na stronie szóstej w tymże raporcie. Ale to nie wszystkie informacje dotyczące logistyki tego miasta, bo mamy oczywiście też takie czasy, w których korzystamy z rowerów miejskich i w Bydgoszczy znajdziecie ich czterysta osiemdziesiąt sześć, które możecie wykorzystać chociażby jeżdżąc po ponad stu dziewiętnastu kilometrach tras rowerowych, które są zbudowane na terenie miasta oraz jego okolic. Warto wspomnieć, że pierwsze dwadzieścia minut jazdy rowerem miejskim nic nie kosztuje, a to oznacza, że w kluczowych miejscach miasta jesteście praktycznie w stanie jeździć za darmo. Tak, tak, tak. A potem jak już znajdziecie jedną z pięćdziesięciu sześciu stacji rowerowych miejskich, no to należy sobie taki rower zadokować. Jeśli chodzi o odległości, bo to też jest warto wspomnieć o takich punktach odniesienia. Jak do tej Bydgoszczy jest daleko z kilku wybranych miast? No, dajmy na to z Warszawy. Z Warszawy zawsze warto podawać odległości. Jest to dwieście sześćdziesiąt sześć kilometrów i jedzie się tam naprawdę sprawnie autostradami albo trasami szybkiego ruchu. Z innych lokalizacji, no na przykład z Poznania. Z Poznania jest sto trzydzieści jeden kilometrów. A jeżeli byśmy sobie jeszcze wzięli jakieś odniesienie na przykład do Gdańska, do którego też jest po drodze z Bydgoszczy, no to do Gdańska mamy sto sześćdziesiąt sześć kilometrów. Najbliższa stolica kraju poza Polską, do której tutaj możemy zrobić jakieś odniesienie, to jest to Berlin. Z Berlina mamy trzysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów i to, uwierzcie mi, prostej drogi łatwo się dostać do stolicy Niemiec z Bydgoszczy. No to tak, jeśli mówimy o drogę lądową, ale skoro wspomniałem Wam już, że Bydgoszcz ma swoje własne lotnisko, to warto zaznaczyć, dokąd można dolecieć z tego lotniska, a tych lotów trochę jest. Mamy na przykład loty regularne do Birmingham w Wielkiej Brytanii, do Dublina w Irlandii. Dwa lotniska londyńskie, czyli Luton i Stansted, również są obsługiwane przez port lotniczy w Bydgoszczy. No i mamy jeszcze dwa lotniska polskie, czyli Kraków i Warszawę. Do Warszawy to się momencik leci, powiem Wam, z tej Bydgoszczy. Więc mamy sześć lotów regularnych, które się tutaj na okrągło odbywają, ale gdybyście chcieli skorzystać z lotów czarterowych i polecieć sobie na wakacje, to z Bydgoszczy polecicie również do Burgas oraz Antalii. Takimi połączeniami dysponuje port w Bydgoszczy, no i całkiem fajnie to jest tam obsługiwane. A jak wygląda logistyka takiego poruszania się po mieście? No bo załóżmy, że tym samochodem czy samolotem już trafiliście do miasta Bydgoszczy, no to powiem Wam tak, żeby z lotniska dojechać do dworca kolejowego Bydgoszcz Główna, który jest umieszczony w samym centrum miasta, to samochodem, czyli taksóweczką, zajmie Wam to raptem dwanaście minut. Jeżeli z tego samego wspomnianego dworca chcielibyście dotrzeć już do głównej siedziby Bydgoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, to zajmie Wam to całe trzy minuty na piechotę albo minutkę taksówką, jeżeli chcielibyście się na taką trasę wybrać krótką jakimś pojazdem zmechanizowanym. Do tego dworca mamy także podanych jeszcze kilka różnych dystansów. Mianowicie na Uniwersytet Kazimierza Wielkiego dojedziecie w dziewięć minut, na Politechnikę Bydgoską dojedziecie w minut dwadzieścia sześć. Gdybyście chcieli na przykład trafić do Collegium Medicum U M K, no to to już Wam zajmie dziewięć minutek, a gdybyście chcieli na przykład pójść sobie do Opery Narodowej, to spacer od dworca głównego w Bydgoszczy zajmie Wam raptem siedemnaście minut. A Opera Nowa, powiem Wam, że wygląda tutaj zacnie i warto się przyjrzeć temu obiektowi. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o takie krótkie dystanse na terenie samego miasta. Oczywiście tych odniesień do kolejnych punktów takich ważnych, takie, no bo chociażby mamy tutaj i Politechnikę Bydgoską, i Wyspę Młyńską, i halę sportowo-widowiskową, czy też mamy Stary Rynek na przykład, czy też Filharmonię Pomorską i Akademię Muzyczną, to tutaj wszystkie te dystanse w raporcie FOCUS ON Bydgoszcz dwa tysiące dwadzieścia dwa są wymienione i polecam Wam się im przyjrzeć. No ale nie będziemy się skupiali tylko na takim chodzeniu po mieście, bo warto jest zwrócić uwagę chociażby na walory nieruchomości. To w końcu tam firmy robią swoje siedziby, to w końcu tam no, rozwijają się, jakby nie patrzeć, tam są tworzone miejsca pracy, chociaż w czasach pracy hybrydowej to te biura troszeczkę zmieniły również też i swoją funkcję. Ale, ale zakładając, że chcecie mieć biuro, to Bydgoszcz dysponuje stu trzydziestoma sześcioma tysiącami metrów kwadratowych całkowitej istniejącej powierzchni biurowej klasy A oraz B plus. Ta, która jest dodatkowo budowana w tej chwili, ma dziesięć tysięcy metrów kwadratowych, ale to nie koniec, dlatego że deweloperzy bydgoscy również planują zbudowanie tu kolejnych sześćdziesięciu jeden tysięcy metrów kwadratowych, więc możemy się spodziewać tego, że w najbliższych latach będziemy mieli przekroczone dwieście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni A i B, czyli takiej, jaką zainteresowane są firmy z sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Na dzień dzisiejszy mamy tutaj dwadzieścia siedem budynków biurowych, które już istnieją i to tam są siedziby wielu, wielu firm świadczących usługi typu B P O, S S C czy też I T, a nawet R and D i Call Contact Center. Gdybyście chcieli wynająć sobie takie biuro, to słuchajcie, mamy tutaj tak, czynsz minimalny, z którym możecie się zetknąć, to około trzydziestu ośmiu złotych za metr kwadratowy za miesiąc. Górna półka to około sześćdziesięć złotych za metr kwadratowy za miesiąc i tu oczywiście mówimy o najwyższej jakości biur. Do tego należy doliczyć jeszcze średnie opłaty serwisowe, czyli mamy tutaj opłaty rzędu dwanaście szesnaście złotych za metr kwadratowy za miesiąc, a te informacje do raportu FOCUS ON Bydgoszcz dostarczyła firma Corees Polska. Poza biurami oczywiście raport FOCUS ON Bydgoszcz zawiera informacje na temat magazynów czy też galerii handlowych i te wszystkie informacje od kosztów przez przykłady po metraże znajdziecie na stronie trzynastej w raporcie FOCUS ON Bydgoszcz dwa tysiące dwadzieścia dwa. To nie wszystko.
No bo skoro już mamy kwestię biurową omówioną, to warto zajrzeć do obszaru biznesowego. W Bydgoszczy mamy czterdzieści pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt osiem podmiotów biznesowych, i małych, i średnich, i dużych, także trochę tego biznesu tutaj jest. A jeżeli chcecie wiedzieć, jaki biznes konkretnie z sektora nowoczesnych usług dla biznesu prowadzi tutaj swoje działania, to te informacje przedstawione są na stronie piętnastej. Aż siedemdziesiąt jeden procent ze wszystkich inwestycji, które tutaj są ulokowane, świadczą usługi I T O. dziewięć przecinek siedem procent to są usługi typu B P O, a dziewiętnaście przecinek cztery procent to centra usług wspólnych. Kto tutaj jest? Te informacje oczywiście również są tu wylistowane. Możecie znaleźć tutaj centra chociażby takich firm jak Frosta, Global Logic, Lionbridge mamy, Livingstone, mamy tutaj Mobikę, mamy P Z U, mamy Oponeo, mamy także firmę Synea, mamy S I I i wiele, wiele innych. To wszystko jest tutaj wylistowane, możecie sobie wejść, przeczytać ich nazwy, zobaczyć ich działalność operacyjną, a także poznać języki, w których jest prowadzona obsługa. Warto zwrócić uwagę, że w Bydgoszczy obsługa w językach obcych jest czymś absolutnie normalnym, a języki, które tutaj są do celów operacyjnych używane przez centra operacyjne, to poza językiem polskim język angielski, język niemiecki, francuski, hiszpański, duński, włoski, rosyjski, ukraiński, ale także i węgierski. Tak, tak, także widzicie, całkiem ten niezły mamy potencjał językowy w centrach i nie ma się co dziwić, że firmy z sektora B S S-u lokują swoje czasami pierwsze, a czasami kolejne centra operacyjne właśnie w mieście Bydgoszcz. Rozwój sektora tutaj nowoczesnych usług dla biznesu trwa już od wielu, wielu lat i możecie sobie prześledzić, w których latach do Bydgoszczy przychodziły poszczególne inwestycje. Wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, czyli już ładny hektar czasu temu, a potem regularnie co roku pojawiały się nowe projekty, a nowe wciąż nadchodzą, pukają do drzwi Bydgoszczy i myślę, że w tym roku również będziemy świadkami tego, że w tym mieście pojawią się nowe projekty. Z których krajów pochodzą inwestycje? Poza Polską, no bo Polacy sobie upodobali Bydgoszcz, nie ma się tutaj co dziwić. Projekty przychodzą z Danii, Finlandii, Francji, Kanady, Holandii, Niemiec, Szwecji, U S A oraz Wielkiej Brytanii. Bardzo ładne grono międzynarodowych inwestorów, którzy upodobali sobie Bydgoszcz na miejsce, na swoje inwestycje. Dlaczego to robią? No cóż, jednym z powodów jest chociażby siatka płac, która jest tutaj oferowana dla pracowników, którzy chcą świadczyć swoją pracę na terenie Bydgoszczy. Jak to wygląda? No na przykład w branży Call Contact Center mamy wynagrodzenia, które zaczynają się od trzech tysięcy trzystu dziesięciu złotych, i idą w górę w miarę, że tak powiem, doświadczenia samych pracowników, aż do poziomu w okolicach sześciu i pół tysiąca złotych. To dotyczy oczywiście stanowisk takich wykonawczych. Natomiast jeśli popatrzymy sobie na, sta-, na obszar menedżerski, no to tutaj menadżerowie branży Call Contact Center mogą liczyć na wynagrodzenie od mniej więcej sześciu tysięcy do około dwunastu tysięcy złotych. Oprócz tego mamy oczywiście no, najpopularniejszy w Bydgoszczy sektor, jakim jest I T i tutaj dla wybranych stanowisk. Na przykład dot net Developer może tu zarobić pomiędzy dziesięć a piętnaście tysięcy, natomiast tak mniej więcej maksymalny poziom przy relacji B dwa B, no bo słuchajcie, w końcu branża I T lubi podpisywać umowy nie o pracę, tylko w modelu B dwa B, no to taki dot net Developer doświadczony na kontrakcie B dwa B może tu zarobić dwadzieścia siedem tysięcy. A jeżeli byśmy sobie popatrzyli na mm, osoby na przykład z obszaru C plus plus, no to tutaj również zaczyna nam się to od szesnastu do trzydziestu tysięcy w przypadku mm, stanowisk już takich doświadczonych, seniorowskich, yy, w umowie o pracę, a w przypadku kontraktów B dwa B od dwudziestu dziewięciu do czterdziestu siedmiu tysięcy. Całkiem można fajnie tutaj sobie pozarobiać, prawda? A jak wygląda to wszystko jeszcze w obszarze finansowo-księgowym, czyli tam, gdzie mówimy o, mm, chociażby zarządzaniu zobowiązaniami czy należnościami? No cóż, młodszy księgowy zarobi tu pomiędzy cztery i pół a sześć tysięcy, natomiast jeśli popatrzymy sobie już na starszego księgowego, no to może on liczyć nawet do dziesięciu tysięcy wynagrodzenia. Więcej takich stanowisk oczywiście jest tu wylistowanych na stronach osiemnastej i dziewiętnastej, a za te dane odpowiada Grupa Progres. Tak, to ta firma dostarczyła nam informacje do raportu FOCUS ON Bydgoszcz, także gdybyście chcieli wiedzieć więcej o kolejnych stanowiskach i ich wycenie, jeśli chodzi o to miasto, to warto zadzwonić albo napisać, albo zapukać do Grupy Progres i tam firma Cezarego Maciołka na pewno udzieli Wam stosownych informacji. No i na koniec stawiamy kropkę, dlatego że doszliśmy do zamknięcia raportu tam, gdzie mowa o kulturze, rozrywce i rekreacji. To tutaj dostaniecie informacje o sześciu kinach, trzech teatrach, siedemnastu muzeach, trzynastu galeriach handlowych i mnóstwie innych informacji, które pokazują, jak to kulturowo i sportowo i ze swoim otoczeniem również hotelowym, e, jest, e, ulokowane w mieście Bydgoszcz. Ja tutaj z Wami się żegnam, stawiam kropkę. Mam nadzieję, że przynajmniej ta garść informacji pokazała Wam atrakcyjność inwestycyjną miasta Bydgoszcz. Zachęcam Was do tego, aby się tam pojawiać, zarówno na, mm, ze swoimi działalnościami biznesowymi, bo jest warto, to miasto ma ogromny potencjał, ale warto też również zwracać uwagę na to, co dzieje się w Bydgoszczy. A powiem Wam już teraz, ten odcinek nagrywam dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i już teraz zapraszam Was na dzień dwudziestego dziewiątego września do Bydgoszczy, gdyż to tam odbędzie się Forum H R organizowane przez Pro Progressio Bydgoską Agencję Rozwoju Regionalnego we współpracy z H R na szpilkach Moniki Smulewicz. Twardy i miękki H R, najnowsze siatki płac, co się dzieje z pokoleniem Z, rozwój pracowników, metody nauczania nowoczesne. To wszystko będziecie mieli podane na tacy dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Bydgoszczy, gdzie zapraszam Was oczywiście już poprzez chociażby raport FOCUS ON Bydgoszcz dwa tysiące dwadzieścia dwa. Na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Zaglądnijcie oczywiście do opisu tego odcinka, gdyż tam zamieszczam Wam kilka fajnych linków, z których warto skorzystać. Życzę Wam udanego dnia, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!